15 gum wartości 150 zł za jedyne 120. Mam dla Was po raz pierwszy boksy świąteczne. Tego jeszcze u mnie nie było. W składzie tego boksu znajdzie się takie oto Drago, jeden rozmiar. Bulecik 15 cm, jedna sztuka. Kijaneczka razy 3, Perchfekcik dziesiątka, również razy 3, płotka 13 cm, dwie sztuki, Predator 15 cm, jedna sztuka i cztery sztuki Perchfekta rozmiar 6,5 cm. One będą przypadkowe, losowe, także nie przywiązujcie się do tych. No co mogę Wam zdradzić, to bulecik w każdym boksie będzie taki sam. Będzie malowanie świąteczne, już jest gotowe, ale to będzie niespodzianka. Zaciekawiło Was to troszkę. Boksy będą dostępne już od poniedziałku. Wyczekujcie TikToczka, będzie informacja, oczywiście ilość ograniczona. Widzimy się nad wodą. Cześć!